W piątek, w sobotę byłem w Konstancinie pod Warszawą. Raz na pół roku prowadzę skupienie dla junioratu jednego ze zgromadzeń sióstr zakonnych. Przy kolacji przedwczoraj pojawił się temat różnych historii z kościoła, z lekcji religii, z, z mszy dla dzieci. Siostry opowiadały w najróżniejszych momentach, kiedy tak orientowały się, że, że nie wszystkie dzieci rozumieją to, co one opowiadają, choć się bardzo starają i czasami myślą, że wszystko wytłumaczone dobrze. Jak choćby jedna z sióstr już dla starszych dzieci, bo końcówki podstawówki, prowadziła rekolekcji. Na koniec proponuję, żeby podziękować te, teraz temu, który jest najważniejszy. A tak dla pewności zapytała, czy wiedzą, kto jest najważniejszy. Padła odpowiedź: pan organista. Jako, jako pierwsza. Ja zgadywałem, słuchając tego, że proboszcz, ale jednak organista okazał się być ważniejszy. Natomiast z tych różnych opowieści, historii, jakie, yy, jakie słyszałem, jedna była dla mnie już nie tylko, ona nie była absolutnie śmieszna, ona była no jakoś poruszająca, bo to są takie obrazy, czasami, które mówią coś więcej niż o danej sytuacji. Siostra, która dawno temu już była katechetką, mówi o sytuacji, kiedy dzieci zostały przez kogoś wpuszczone do sali. Ona wchodzi do tej sali. Wszystkie dzieci, które normalnie tam hałasują, czymś rzucają, bawią się, siedzą cichutko w ławkach, a jedna dziewczynka płacze i to płacze straszliwie, głośno, zalewa się łzami. A reszta cichutko. Siostra pyta, kto tutaj krzywdę zrobił? No, nie pamiętam imienia, załóżmy Ani. Kto, kto Ani, kto Ani krzywdę zrobił? Co, co się, co się stało? Dzieci cisza. Po prostu siedzą cichutko jak, jak, jak trusie, a ta tam wyje spazmy, płacze tak głośno, że, że nie ma żadnej wątpliwości, że dzieje się straszna tragedia. No, siostra próbuje tam podpytać tą Anię, co się dzieje. Ona tam nie może przez te łzy powiedzieć. W końcu wydusiła z siebie to, co jest powodem. Adam przyszedł, powiedział, że mnie kocha, a ja go nie kocham. Tragedia. Ale takie małe dziecko wyczuwa, że jak miłość nie jest wzajemna, to boli. I ją to boli. Ja nie wiem, co tam w jej głowie się w tym momencie kołatało, dlaczego ona tak bardzo płakała w tej sytuacji, ale myślę, że my bardzo szybko czujemy, że jak miłość jest wzajemna, to to jest największa radość, a jak miłość jest nieodwzajemniona, to jest największy ból. I ta dyskusja o tym, czy w ogóle możemy mówić o miłości, jeśli ona nie jest w dwie strony, czy, czy ona jest możliwa, jeśli jedna osoba kocha, a druga nie, czy możemy mówić o miłości, dla nas jako chrześcijan jest w zasadzie dawno zakończona. Bo Jezus pokazał tak, to jest ten, który kochał i którego miłość została odtrącona. I nie ma żadnej wątpliwości, że to była miłość. Ale my wiemy, doskonale wiemy, bardzo szybko się orientujemy, że dobrze jest, kiedy miłość jest odwzajemniona. A jak nie jest, to boli.
Daję wam przykazanie nowe, mówi Jezus, żebyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy się miłowali wzajemnie. Wiemy doskonale, że jak razem, to dobrze. Jak nie idzie razem, jedna osoba chce, druga nie chce, to jest y, trudność. W tym jednak, w naszym intuicyjnym szukaniu tego, co będzie też i więzią z Panem Bogiem miłości, bardzo szybko albo jesteśmy wprowadzeni przez innych, przez to nie jestem w stanie tego ocenić, albo, albo to jest owoc grzechu pierworodnego w nas. My wpadamy w jeden bardzo poważny kanał, taki, który nas zamyka ostatecznie na tą prawdziwą relację z Panem Bogiem. Otóż chcemy wymusić na Panu Bogu, albo Go przynajmniej poprosić tak bardzo mocno, żeby to On nas kochał. Więc wiele z tego, co jest naszą pobożnością, wiele co jest tego, co jest naszymi modlitwami, tymi dziecięcymi, tymi ludzi dojrzałych, krąży wokół tego. Panie Boże, bądź dla mnie życzliwy. Kochaj mnie. Zauważ moje potrzeby i odpowiedź na moje prośby. To oczywiście niekoniecznie musi być w ten sposób wyrażane i zazwyczaj nie jest. Ale ostatecznie większość energii jest skupiona na tym, żeby przypodobać się Panu Bogu, co zresztą jest tą częścią pogańską w nas. Bo to jakby ten Pan Bóg potrzebował czegoś szczególnego. Naszego postu, naszej modlitwy, naszych dobrych uczynków, żeby nas kochał. Wszyscy inni tak właśnie robią. Każdy inny człowiek jednak będzie nam bardziej życzliwy, jeśli my będziemy wobec niego życzliwi. Prędzej się do nas uśmiechnie, jeśli my się do niego uśmiechniemy. I tego się też bardzo szybko uczymy. Choćbyśmy to powtarzali do znudzenia, to myślę, że nasze zranione serca, zranione, bo właśnie doświadczają takich sytuacji, kiedy to nie jest miłość wzajemna, nie chcą uwierzyć w to, że Bóg nie może nas kochać bardziej niż kocha w tym momencie. Że nic nie możemy zrobić, żeby kochał nas bardziej. On już nie może kochać bardziej, bo kocha maksymalnie. Więc żadne czyny, żadne modły, żadne obrzędy nie są w stanie sprawić, żeby kochał mnie bardziej. Bóg nie kocha bardziej tego, który każdego dnia odmawia różaniec. On nie kocha go bardziej niż tego, który w ogóle do kościoła nie przychodzi i w ogóle o Bogu nie pamięta. On każdego kocha maksymalnie, nie może bardziej. W związku z tym działa to też i w drugą stronę. Nic nie mogę zrobić, żeby Bóg kochał mnie mniej. Choćbym nie wiem jak nagrzeszył, się odwrócił, poszedł do księdza proboszcza, był ktoś i powiedział, ja wypisuję się z kościoła, nie chcę być już katolikiem, proszę mnie wykreślić z tych ksiąg. Nie jest w stanie nic zrobić, żeby Bóg kochał mniej. W tym naszym pragnieniu, żeby było wzajemnie, mamy jedną stałą i pewną. Bóg kocha. A jednak większość naszej energii to jest próba zapewnienia sobie tego, żeby Pan Bóg jednak na pewno był dla mnie życzliwy i mnie kochał. A tam nic nie, nic nie zmienimy. No albo Pismo Święte to jest stek bzdur, albo Bóg kocha i nic tego, nic tego nie zmieni.
Nie ma żadnych wątpliwości, że jeśli zdradzimy, jeśli odejdziemy, jeśli nawet byśmy tego Boga zabili, to On i tak kocha. No tak się stało. I tak patrzymy na Jezusa i tak On mówi do swoich uczniów, prosząc, żeby, żebyśmy kochali się wzajemnie. Daję wam przykazanie nowe, żebyście wzajemnie się miłowali, bo ja tak was umiłowałem. Zobaczcie. Ja was pokochałem, zanim byliście gotowi mi odpowiedzieć. Wydaje się, że dobrze, jeśli energię w naszym życiu, w naszym życiu chrześcijańskim, w naszym życiu z drugim człowiekiem, z Panem Bogiem, będziemy koncentrować na tym, co jest odpowiedzią na miłość, którą już otrzymaliśmy od Pana Boga, a nie na tym, żeby się przekonać, że jednak Bóg mnie kocha. Niech On mi to pokaże, niech to poczuje, niech się dowiem, ale że On już kocha. Przyjmij to jako pewnik i pójdź dalej. Bo naprawdę wydaje się, że wielu, chyba większość wierzących zatrzymuje się na tym etapie rozważania, czy jednak Bóg mnie kocha, czy chce dla mnie dobrze, czy jest mnie życzliwy, czy naprawdę mnie chroni i się o mnie troszczy, a nie zajmuje się tym, co wydaje się być naprawdę naszym zadaniem. Tutaj jest jasne dla wierzącego, ależ jasne, że Bóg nas kocha, że się troszczy. Nie ma co przez całe życie się nad tym zastanawiać albo próbować przekonać tego Pana Boga, żeby jednak dla mnie był życzliwy, bo ja się staram coś zrobić. Tu już jest, ale żeby była wzajemność, żeby było to, co nie boli, gdzie, gdzie jestem kochany i kocham, to potrzebuję tego, co jest moją odpowiedzią. Więc akcent w życiu chrześcijańskim jest na moją odpowiedź. A moja odpowiedź miłości wobec Boga to jest odpowiedź na potrzebę miłości drugiego człowieka, bo tutaj dzieje się większość naszego życia. Więc Jezus mówi, popatrzcie na mnie, popatrzcie na to, jak ja was umiłowałem i daję wam przykazanie. Wy się kochajcie wzajemnie. W tym wszystkim, co niech będzie wzajemnością. A jeśli jeszcze nie dostaliście, to bądźcie na mój wzór. Czyli kochajcie nawet tych, którzy was jeszcze nie kochają. Bądźcie dobrzy dla tych, którzy dla was nie są dobrzy. Moi drodzy, ta dziewczynka, o której wspomniałem, ta płacząca w klasie, jest dla mnie jakimś obrazem Kościoła czy obrazem chrześcijanina. Wiem, że Pan Bóg mnie kocha, ale ja nie wiem, czy Go kocham. Adam mi powiedział, że mnie kocha, ale ja Go nie kocham. I bolejemy nad samymi sobą. I dlatego się zatrzymujemy na swoich słabościach, zamiast patrzeć na Boga. Bolejemy nad tym, że nie ma wzajemności, bo wiemy, że to, co jest miłością Pana Boga wobec tego, co jest naszą odpowiedzią, jest po prostu różne. Jezus próbuje przypomnieć, ale ja wcale nie oczekuję, żebyście byli bogami. Kochajcie się tak, jak potraficie wzajemnie, na mój wzór. Ale jeśli Jezus mówi na mój wzór, to mówi patrzcie na mnie, jak ja kocham, a nie patrzcie na to, jak wam się nie udaje kochać. Przestańcie patrzeć na to, że czegoś nie potraficie, że umieć, nie umiecie, że wam się nie udaje. Spójrzcie na mnie, bo ja was pierwszy pokochałem.
I najpierw w tej relacji z Panem Bogiem możemy się nauczyć tego, że ktoś jest tak hojny, że wyciąga do nas rękę, kiedy my jesteśmy zupełnie niegotowi, żeby próbować robić to w relacjach z innymi ludźmi. Zawsze jednak zaczyna się od tego. Od tego, żeby zobaczyć, ależ już ta miłość Boga jest, ależ On już do mnie przyszedł. Ja próbuję odpowiedzieć, a próbując Jemu odpowiadać, próbuję robić to, co podglądam, patrząc Boga. Skoro On mnie pokochał, zanim ja jeszcze Go kochałem, to mam spróbować robić to z innymi. Żebym to ja był tym, który pierwszy wyciąga rękę. Daję wam przykazanie nowe, żebyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem.